Moi drodzy, zapewne tutaj się zastanawiacie, co my tu w dwójkę robimy, więc chciałam Wam powiedzieć, że takie właśnie rzeczy dzieją się, jak się spotyka Bydgoszcz z Warszawą. No i chciałybyśmy Was tutaj zaprosić na spotkanie. Ja się nazywam Edyta Stefan-Kopalka, jestem psycholożką i psychoterapeutką, a ze mną jest niesamowita osoba, która zapewne przedstawi się tutaj też sama.
Bardzo dziękuję, powiedziała inna niesamowita <laughs> osoba. Jestem Juliana Szewczuk, również jestem psycholożką i psychoterapeutką.
Dziękuję.
Strasznie miło tutaj też Bydgoszcz spotkać <laughs> na, na tym spotkaniu.
Jak, jak Warszawę.
Tak, no i właściwie spotykamy się w fajnej sprawie, bo coś knujemy bardzo fajnego, mianowicie grupową terapię schematów.
Tak. Knujemy bezwzględnie. Grupowa terapia, terapia schematów, która jak widzicie nie ma ograniczeń, ponieważ możemy z każdego miejsca, nie tylko w Polsce, ale też z zagranicy skorzystać z takiej możliwości. No i pytanie, słuchajcie, to jest możliwość na co w zasadzie, Juliana? Do czego my byśmy chciały tutaj zaprosić?
No właśnie, tak jak już powiedziałaś, będziemy prowadzić grupę w formacie online, tak, to znaczy, że każda osoba w Polsce, nawet za granicą, będzie mogła do tej grupy dołączyć, bo wiemy, że wciąż terapia schematów, pomimo dużego zapotrzebowania, jest w ograniczonym dostępie, zwłaszcza w takim formacie grupowym. No a jest to świetna opcja do tego, żeby popracować nad takimi swoimi długoterminowymi, długofalowymi wzorcami, tak, czy, czy trudnościami życiowymi, życiowymi, dodatkowo w takim formacie grupowym, który też ma mnóstwo, mnóstwo różnych zalet.
Hmm? Ja tak sobie myślę, Juliana, że często jak mówię o grupowej w ogóle terapii, to no jest też taka wątpliwość, jak to jest, żeby tam w grupie o czymś opowiadać, a co tam, czy, czy ja się w ogóle otworzę, a tam inni ludzie, czy będzie zachowana jakaś tajemnica. Myślę, że to też jest warte, żebyśmy o tym troszeczkę powiedziały, jak to ma wyglądać, ta kwestia. No i no, jakie są zasady w ogóle, Juliana, jakbyś mogła przybliżyć?
No, no właśnie, bo już prowadzimy z Tobą kwalifikacje, tak, do, do tej grupy. To są właściwie takie najczęstsze pytania, z którymi się spotykamy, więc próbujemy tutaj wspólnie je, je naświetlić. Ale rzeczywiście chyba i w takiej opinii publicznej, tak, czy ogólnej terapia grupowa przez bardzo długi czas, być może nawet dotychczas była uważana jako ta gorsza siostra terapii indywidualnej, tak, albo taka bardziej budżetowa wersja terapii indywidualnej, no bo jest więcej osób naraz, co nie do końca jest prawdą, bo terapia grupowa ma swoje niepowtarzalne takie czynniki leczące, których nie spotkamy w terapii indywidualnej. Tak, Są nimi na przykład poczucie wspólnoty, tego, że widzimy, że inne osoby miały podobnie, że możemy się wymieniać informacjami zwrotnymi, możemy się wymieniać doświadczeniami, że znacznie więcej jest możliwości do tego, żeby coś w nas zatrybiło z innymi ludźmi, tak? Bo to spotkanie jeden na jeden z terapeutą często no, jest takie w miarę bezpieczne i sterylne. Natomiast jak się spotykamy z większą grupą osób, to jest więcej szans, że nasze jakieś schematy albo wzorce się odpalą. Natomiast grupa daje możliwość do tego, żeby bezpiecznie to zaobserwować i nad tym popracować.
Mhm.
Coś byś jeszcze do tego dorzuciła?
Tak, dodam jeszcze coś, oczywiście. Y, Ja jeszcze bym dodała do tego, moi drodzy, to, że jak pracujemy w takiej indywidualnej formie, no to mamy też takie poczucie właśnie tego bezpieczeństwa, o którym tutaj, Juliana, wspomniałaś. E, I zapewniamy Was, że na grupówce też e, takie coś musi zaistnieć, ponieważ podpisujemy się tutaj też pod zasadami wszyscy. I tak naprawdę wszyscy jedziemy na tym samym wozie, bo każdy chce tutaj zadbać o swoje bezpieczeństwo e, i bezpieczeństwo innych, bo po to właśnie się spotykamy, żeby stworzyć tą wspólnotę i osiągnąć jak najlepsze efekty. To jest taka pierwsza sprawa, więc musimy podpisać te takie zasady, które faktycznie nas wszystkich obowiązują. Kolejna kwestia to jest taka, że jak pracujemy indywidualnie, no to te, mamy tego terapeutę tylko dla siebie i też takie poczucie, że on zawsze stoi tak po, te, po tej naszej stronie i nam powie zawsze to, co my chcemy usłyszeć, a na zewnątrz może niekoniecznie tak będzie. A tutaj otrzymujecie feedback nie tylko od jednego terapeuty, terapeutki w zasadzie, i drugiej, ale od całej grupy. I pomyślcie teraz, jak duże jest to oddziaływanie, kiedy powie wam to jedna osoba, której zresztą płacicie, żeby wam to powiedziała, a, z, a, pod, a tutaj na grupówce macie dużą ilość osób i one nie są opłacane. One tu przyszły tak jak wy i udzielą was, wam też takiego feedbacku, więc oddziaływanie grupy jest bardzo silne. Więc pomyślcie sobie, jeżeli grupa ma ileś tam osób, dwie terapeutki, no to naprawdę dostajecie solidną dawkę takiej siły do, do zmiany i też takich dużych emocji, że to nie jest tylko jedna osoba. To bym dodała na pewno coś takiego. Hmm?
Ja też właśnie póki Ciebie słuchałam, pomyślałam sobie o tym, że też y, widzenie tego, że inne osoby zaczynają wprowadzać zmiany, może być dodatkowo takie motywujące dla nas i dawać nadzieję, że to jest możliwe. Tak jak na przykład ze spotkania na spotkanie widzimy, że, że ktoś dokonuje tych małych kroków, małych prób, to naprawdę może bardzo mobilizować i, i to, co powiedziałaś, że grupa może stać się w wielu obszarach takim po prostu boosterem.
Tak.
do tych naszych osobistych zmian.
Dokładnie. To jest historia o tym, że możemy też spotkać ludzi, którzy mają podobne problemy i też zobaczyć, nie jestem sama na tym świecie, bo często nam się tak wydaje, że tylko my sobie z czymś nie radzimy. Każdy wchodzi na grupę z czymś swoim i też ważne jest to, że my, e, kwalifikując te osoby do grupy, znamy je też wcześniej, wiemy, jakie mają trudności, e, wiemy, nad czym chcą w grupie pracować i, e, umawiamy się też, jak my mogłybyśmy wesprzeć te osoby też indywidualnie, żeby każdy wiedział, że mimo, że to jest terapia grupowa, to my też pracujemy indywidualnie w grupie. I pomyślcie też jeszcze o tym, że jeżeli, e, jedna z nas prowadzi, e, ćwiczenie jakieś, to druga też cały czas obserwuje tą grupę, e, żebyśmy mogły jak najlepiej pomóc, bo jak jedna jest zajęta prowadzeniem tutaj jakiegoś ćwiczenia, to druga, mm, obserwuje Was, żeby się też zatroszczyć, y, o, o każdego indywidualnie. Więc grupowo i indywidualnie tak naprawdę to jest dwa w jednym, bym tak to też opisała. Zgodzisz się, Juliana, ze mną?
Mhm. Często
Jest coś takiego?
Tak jest, tak, jak, jak najbardziej, bo to jest często taka obawa, co jeśli nie będę w stanie się otworzyć, taka co jeśli emocje mnie przytłoczą. No właśnie dlatego jest też ten podział, o którym ty, ty tutaj powiedziałaś, że no, jeden z terapeutów zawsze jest pod ręką, żeby w razie czego wesprzeć, pokierować, podpowiedzieć, tak, i, i, i podpowiedzieć, jak wrócić do grupy, żeby móc wspólnie dalej pracować.
W razie jakichś też trudnych sytuacji jest też taka możliwość, że będzie można z tym drugim terapeutą wyjść do oddzielnego pokoju i też otrzymać takie indywidualne wsparcie w tym trudnym momencie. Więc tutaj no jest to, mm, naprawdę przemyślane, żeby można było się czuć też w grupie dobrze i, i móc po prostu pracować też nad swoimi, y, kawałkami.
To jednak praca w formacie grupowym, tak? Więc rolą tego indywidualnego terapeuty jest rzeczywiście czuwanie nad każdym uczestnikiem po to, żeby mógł rzeczywiście w sposób aktywny i pełny uczestniczyć w tym, co się zadziewa w grupie. Tak więc to nie jest taka stricte terapia indywidualna na tle grupy, tak, gdzie grupa jest po prostu biernym obserwatorem, tylko dążymy do tego, żeby w każdym ćwiczeniu, w każdym zadaniu aktywnie mógł uczestniczyć każdy uczestnik grupy i dlatego jeden z terapeutów będzie tutaj czuwał i sprawdzał, czy jest potrzebne wsparcie, żeby to się zadziało.
To jest bardzo ważne, co dodałaś, bo nie chciałybyśmy, żeby to wybrzmiało, że tutaj jest praca indywidualna na tle grupy. Tak, jest to bezwzględnie, e, terapia grupowa, z takim też, e, tutaj, e, no, wsparciem, em, do tego, żeby każdy miał swoją przestrzeń, e, żeby zaistnieć też na tej grupie i w tej grupie pracować. Hmm?
Czy...
No, może bym tutaj też powiedziała, dla kogo y, y, może być dobra ta konkretna grupa, z którą teraz będziemy startować y, we wrześniu, bo tak jak też powiedziałaś, no w tych kwalifikacjach patrzymy, czy oso- osoby, tak czy trudności, nad którymi osoby, które się do nas zgłaszają, będą do grupy pasować, czy ta konkretna grupa będzie dobrym miejscem na pracę nad tymi trudnościami. To mamy tutaj mocne przekonanie graniczące z pewnością, że ta grupa, którą teraz zbieramy, będzie fantastycznym miejscem dla osób, które mają trudności w budowaniu, utrzymywaniu bliskich relacji, które mają poczucie takiej izolacji, samotności, bycia innym, niepasującym albo niepasującą. Osoby, które mają trudności z lękiem społecznym, niską samooceną albo nadmiernym krytycyzmem.
Mhm.
Coś byś jeszcze dorzuciła do tego?
Dokładnie. Myślę sobie, że powiedziałaś o takich najważniejszych rzeczach, że tam też taki wybrzmiewa obszar takiej nieśmiałości, takiej, tak, ale też takiej tęsknoty, bym powiedziała, za przyjęciem, za byciem z ludźmi. Będzie to du- da, bardzo dobra okazja do tego, żeby uczyć się nawiązywania relacji z innymi. Dodałabym jeszcze to, że grupa terapeutyczna nie jest miejscem na budowanie teraz przyjaźni i spotkań, tylko do takiej pracy nad trudnością po to, żeby na zdrowo móc poza tym bezpiecznym środowiskiem grupy budować je w takim świecie właśnie wokół, gdzie, gdzie się po prostu przebywa i to, to, to jest, myślę sobie, też taka duża korzyść.
Tak, to jest bardzo ważna rzecz. Z jednej strony grupa staje się takim laboratorium budowania relacji, żebyśmy potem mogli tą wiedzę wykorzystać w świecie zewnętrznym. A, i umknęła mi myśl. No trudno. <laughs> Zaraz, zaraz,
Ja przejmę teraz tutaj głos i, i myślę sobie, że warto byłoby jeszcze powiedzieć, dlaczego akurat terapia schematu, ponieważ ja po prostu jestem zakochana w schematach.
zaraz może wróci.
A, i myślę sobie, że tak naprawdę to nie jest taki nurt, który wszyscy znają, a ma on olbrzymie, olbrzymi potencjał. I tak sobie myślę, Juliana, też jak, jak ty czujesz to, żebyśmy tu miały, żeby tu wszyscy mieli pewność, że my naprawdę w dwójkę ym, wiemy, co się w schematach robi i, i że jesteśmy przekonane, że akurat grupówka w schematach. Jak, jak ty to czujesz?
No, schematy są o tyle fantastyczne, że no też wyrosły z terapii poznawczo-behawioralnej w momencie, kiedy ona napotkała ograniczenia w pracy z osobami, które miały długoterminowe trudności emocjonalne, tak, czy relacyjne. Bardzo często te osoby mówiły: okej, ja rozumiem, że ta myśl nie jest prawdziwa, tak, czy to przekonanie jest nieprawdziwe, ale ja tego nie czuję.
Wszystko już wiem poznawczo w głowie, ale...
Tak jest. I stąd pojawiła się potrzeba, żeby sobie pointegrować, po, po, pożyczać z różnych innych podejść, różnego rodzaju inne formy pracy. Tylko też, no właśnie, w terapii schematów możemy znaleźć dużo takiej pracy doświadczy-, doświadczeniowej, pracy na emocjach, pracy na, na relacji, no właśnie, czy z terapeutą, czy, czy z grupą i też to można będzie spotkać w terapii grupowej schematu. Tak? Zazwyczaj dużo czasu poświęcamy na to, żeby zbudować poczucie bezpieczeństwa grupowego, tak, żeby każdy czuł, że to jest miejsce, w którym może zostać przyjęty, w którym może się czuć bezpiecznie. Potem uczymy się rozpoznawać te nasze schematy i tryby, zwiększać świadomość tego, jak one działają, aż dochodzimy do etapu, w którym poprzez różne ćwiczenia, które my też będziemy z Tobą proponować, można będzie pracować nad zmianą schematów, trybów, czy poprzez takie ćwiczenia tak zwane na, na krzesełkach, tak, czy, czy dramaterapię, poprzez reskrypcję wyobrażeniową.
Hmm? Tak, ja przyznam, że schematy ujęły mnie właśnie tym, że one pracują bardzo głęboko, że my mm, w różnych środowiskach się wychowaliśmy i to środowisko bardzo mocno na nas oddziaływało i my mamy jakiś swój świat zbudowany z różnych przekonań, e, które niekoniecznie są tak naprawdę prawdziwe. Mi się podobało też, Juliana, jak ty powiedziałaś, że my tak przez te schematy w pewnego rodzaju matrixie sobie jesteśmy, a okazuje się na, na zewnątrz, że te nasze różne przekonania, wzorce niekoniecznie są prawdziwe i jako że nie jesteśmy w stanie wehikułem czasu zawrócić tam i naprawić różne rzeczy, tak schematy pozwalają nam na to, żeby w emocjach poczuć te różne swoje trudne doświadczenia i nadpisać taki ten scenariusz, nie tylko z jedną osobą, z, z jedną terapeutką, ale z jedną i drugą, czyli w zasadzie pracujemy na takim ograniczonym powtórnym rodzicielstwie, bo macie tutaj dwóch członków takiej rodziny i całą grupę, więc tworzymy pewnego rodzaju taką rodzinę, w której rozwijamy się też na nowo, tak bym to widziała i myślę sobie, że dla mnie jako dla terapeutki takie reskrypcje wyobrażeniowe, czyli takie, taka praca w wyobrażeniach, są niezwykle wzruszające, bardzo też takie satysfakcjonujące, bo ja naprawdę czuję, że my robimy świetną robotę, bardzo głęboką i bardzo taką na takiej wrażliwej części. I to jest coś niezwykłego, co polecam każdemu też przeżyć. A my z Julianą oczywiście też to przeżyłyśmy, bo ucząc się metody, pracowałyśmy na materiale własnym i zresztą właśnie tak się poznałyśmy.
Właśnie, myślę sobie, że tutaj jest bardzo ważne, co powiedziałeś, że taka grupa, może jeszcze dalej zacznę, tak, że nasze schematy najczęściej tworzą się pod wpływem niesprzyjających takich doświadczeń wczesnodziecięcych. Niestety najwięcej z nich mamy właśnie w naszych rodzinach pochodzenia. I grupa stwarza okazję do tego, żeby jeszcze raz tak w taki korektywny, ograniczony sposób tą rodzinę przeżyć, ją doświadczyć, natomiast tym, tym razem taką rodzinę bezpieczną, tak, gdzie każdy jest ważny, gdzie na każdego jest miejsce, gdzie każdy jest wystarczający, jest doceniany w swojej takiej niepowtarzalności. I, i to bardzo często no, jest takim żelem kojącym, tak, na te nasze wczesne zranienia, tak, które możemy wykorzystać do, do naszego zdrowienia. A też, no właśnie, już przywołałaś ten element, kiedy się poznałyśmy, tak, bo rzeczywiście poznałyśmy się z tobą na, na szkoleniu z grupowej terapii schematów. Tutaj też takie pytania czasem padają, to, to możemy powiedzieć tak, że obydwie jesteśmy przeszkolone zarówno w takim indywidualnym podejściu z terapii schematów, jak i, jak i w grupowej terapii schematów.
Jesteś. Dokładnie, dokładnie. Także mm, no, moi drodzy, naprawdę serdecznie zapraszamy, żebyście mogli y, też doświadczyć y, tego dobra, które niesie terapia schematu. Ym, potrzeb-
Ja myślę sobie, że, że może byśmy też powiedziały trochę o takich organizacyjnych elementach, które mo- myślę, że mogą być pewne, że...
Tak, właśnie chciałam o tym powiedzieć, <laughs> co potrzebujecie też zrobić, jak to wygląda. Widzisz, Juliana, myślę o tym samym.
No właśnie,
To
bo możemy <laughs> właściwie o tym temacie gadać godzinami,
Dokładnie. Chciałam powiedzieć, co potrzebujecie zrobić, żeby móc pracować z nami nad swoim, nad swoją zmianą i uzyskaniem takiej fajnej jakości życia, ale Juliana, widzę, że ty już tutaj musisz coś powiedzieć, więc proszę bardzo, opowiedz o tym.
żeby też...
Opowiedz o tym.
To, to ja może powiem o tym, jak organizacyjnie planujemy tą grupę, a ty powiem, potem powiesz, co, co można zrobić, żeby tutaj do nas, do nas się zgłosić, bo planujemy start we wrześniu, planujemy trzydzieści spotkań.
Tak. Mhm. We wrześniu, tudzież jeszcze w październiku, no bo zobaczymy, jak to też nam wyjdzie, nie? Do, do końca, żeby dopiąć wszystko, tak żeby...
Tak, jeśli, jeśli, no bo jest też okres ogórkowo-urlopowy, może leciutko się przesunąć ten, te kwalifikacje do grupy, bo też do nich przywiązujemy dużą wagę, tak?
Mhm.
Chcemy mieć pewność, że każda osoba, która do nas dołącza, rzeczywiście z tej grupy będzie w stanie skorzystać, dlatego też udział w grupie jest poprzedzony, poprzedzony zazwyczaj trzema takimi spotkaniami konsultacyjnymi, na których bardzo dokładnie rozmawiamy o, o temacie do pracy na grupy, próbujemy go skonceptualizować, opracować, żeby każda osoba, która już dołącza na grupę, miała świadomość, na co zwracać uwagę, nad czym pracować, żebyśmy my też wiedziały, tak, na co się umawiamy, <clears throat> na co my też mamy zwracać uwagę.
Potem już na grupie zapraszamy też grupę jako wspólnika, tak, do tej zmiany, żeby tutaj wspierać.
Tu, Juliana, przepraszam, że Ci przerwę, ale jeszcze dodam, że to jest też, te spotkania też są po to, żebyście mogli, mogły nas poznać i teraz już wejść na grupę z, już z kimś, kogo znacie, bo macie też taki, taką przestrzeń do zapoznania się z nami i ze sposobami pracy bardzo indywidualną. To, to bym tutaj jeszcze dorzuciła. Hmm?
No i to jest też taki czas, żeby adreso- zaadresować wszystkie wątpliwości, wszystkie pytania, yy, tak i po prostu przygotować się do tego takiego dobrego startu. Każde spotkanie będzie trwało od półtorej godziny do godziny czterdzieści pięć minut, tak, w zależności od tego, ile będziemy mieć uczestników, a planujemy tak pomiędzy osiem a, a dwanaście osób. Czy coś jeszcze z takich rzeczy stricte organizacyjnych? Tak, no i widzimy się na Zoomie, Kwalifikacje również są na Zoomie.
Tak. Mhm. Ja może jeszcze tutaj taka przyszła mi myśl do głowy, że też osoby, które już zakwalifikowałyśmy do grupy, też miały taki jakiś niepokój, czy zostaną przyjęte. To nie jest jakiś egzamin, słuchajcie, te konsultacje. My po prostu, tak jak Juliana powiedziała, bardzo rzetelnie chcemy podejść do doboru uczestników po to, żeby każdy czuł, że to jest jego miejsce. Natomiast jeżeli by się okazało, że ta grupa no, nie będzie najlepsza dla danej osoby, to na pewno takiej osoby też nie zostawiamy sobie tak, a dobra, pani nie pasuje, czy pan nie pasuje, no to do widzenia. Tylko też na pewno dostaniecie od nas informację, dlaczego, co warto teraz zrobić i też skierujemy Was w takie miejsce, w którym otrzymuje, otrzymacie to, czego aktualnie potrzebujecie, więc tego proszę się też nie bać, a co jeśli mnie nie zakwalifikują. Jeżeli nie zakwalif- nie zakwalifikują, to znaczy, że jest dla Was lepsze miejsce na ten czas.
Tak jest, myślę sobie, że to jest bardzo ważne, co powiedziałaś, że to nie jest egzamin, to jest po prostu upewnienie się, że ta konkretna forma, którą my oferujemy w tym konkretnym wydaniu, będzie strzałem w dziesiątkę, tak, a nie, a nie po prostu zmarnowanym czasem i, i wysiłkiem.
Dokładnie.
Natomiast też chciałam powiedzieć być może jeszcze o jednej rzeczy. Tak, często dostajemy też pytanie o to, no a jak to wygląda, tak, czy mam, mamy po prostu mówić, co przyjdzie do głowy, tak, czy, czy ktoś mi powie, co, co mam powiedzieć.
Już myślisz o pracy w grupie?
Właśnie o, o ile... Jeszcze raz?
Czy ty już myślisz o pracy w grupie?
Czy...
Tak, jak, jak wyglądają takie spotkania, żeby też na, nasi słuchacze mieli mniej więcej wyobrażenie na temat tego, jak ta grupa wygląda, bo myślę sobie, że też w kulturze i w wielu amerykańskich <laughs> filmach ta terapia grupowa jest zaprezentowana w taki specyficzny sposób, tak, gdzie no właśnie jest cisza, każdy mówi, co mu przyjdzie do głowy, no to grupowa terapia schematów działa troszkę inaczej, bo to jest forma częściowo ustrukturyzowana, tak, w tym sensie, że będą takie, będą takie przestrzenie, gdzie no będzie jakieś otwarte pytanie, będziemy zachęcać do takiej swobodnej wymiany myśli czy refleksji, ale też będzie dużo ćwiczeń, tak, czy takich zadań kierowanych, tak, gdzie my będziemy proponować bardzo konkretne ćwiczenia, które umożliwią wszystkim osobom w grupie przepracować pewne swoje określone trudności.
A, dobra. Nie?
Albo to będą takie ćwiczenia indywidualne, albo w parach, albo z udziałem całej grupy.
I jeszcze tutaj dorzucę, że nie pracuje się tylko w trakcie tych naszych spotkań, ale też są prace osobiste do wykonania poza grupą, żebyście pracowali cały czas i osiągali jak najlepszy efekt. Więc to nie jest tylko to spotkanie półtora godziny w tygodniu bądź godzina czterdzieści pięć, tylko jeszcze pracujecie indywidualnie w międzyczasie, żeby ten efekt też tutaj cały czas podkręcać.
Tak jest. To może Edytko powiesz o tym, jak można się zgłosić.
Tak, słuchajcie, potrzebujecie zgłosić się przez formularz zgłoszeniowy, możecie też do nas napisać.
Można to znaleźć.
Wszystkie szczegóły tutaj będziecie widzieli w napisach, zresztą widzicie już, więc skontaktujcie się z nami, jeżeli czujecie, że to może być dla Was dobra przestrzeń, jeżeli czujecie, że my tutaj możemy dla Was też zrobić coś dobrego. No i myślę sobie, że to w zasadzie byłoby najważniejsze, co chciałyśmy powiedzieć. Jak uważasz, Juliana?
Wydaje mi się, że większość takich najważniejszych tematów pokryłyśmy.
Mhm.
Oczywiście też jesteśmy otwarte na wszelkiego rodzaju tutaj pytania czy, czy wątpliwości.
Jasne.
Będziemy odpisywać najszybciej, jak to będzie możliwe.
No to, moi drodzy, zapraszamy Was serdecznie i czekamy na odzew z Waszej strony. No i pozdrawiamy. Edyta z Bydgoszczy.
Juliana z Warszawy.
<laughs> Do napisania bądź do zobaczenia wkrótce.
Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa.
Pa! Teraz gdzie tu zakończyć? Zatrzymaj.